Siema, gramy sobie w The Binding of Isaac Repentance, gramy dzisiaj Tainted Blue Baby, najbardziej znienawidzoną przeze mnie postacią, jaką jest Tainted Blue Baby. Ale dobra, próbujemy, na starcie dostaję glasa, ja mam za bardzo podgłoszoną, o, gierkę jest git. I dostaję w sklepie totalny syf, ale mamy klucz za trójkę. I w sumie bardzo fajne tutaj skrzyneczki do otwarcia. Otworzyłbym wszystkie, dobra, o, nie chciałem tego użyć, chciałem rzucić, pod E się rzucam, no tak zapomniałem. Dobra, trzeba, super, super, fajne to było, no, lubię. Lubię tracić moją kupę od razu, randomowo. No ale cóż, tak czasami bywa. O, mamy dodatkową kubkę. W sumie ja bym sobie ją łyknął i to bym sobie użył. O, i proszę bardzo, i to było dobre użycie. To było bardzo dobre użycie. Albo w sumie, Bo teraz mam bombową kupę, a bombowa kupa może być dużo lepsza, więc bardziej tak bym sobie zrobił może. I tą łyknął. To sobie wysiusiał tutaj, żeby szybciej strzelać, bo czemu by nie? O, i teraz jest świetnie, no. O, zwiększa mi damage też to. Zawsze zwiększało? Czy mi się wydaje, że nie? Dobra, mamy też śmierdziucha. Mógłbym połączyć, ale nie widzę sensu. Więc na razie sobie poradzimy z tym, co mamy. Dodatkowa kubka. Bardzo się cieszę. Oj, czemu wy nie wybuchacie akurat przy tym? Jak mi smutno z tego powodu, bo ja bym chciał rozepsuć ten kamień, bo tam są pieniądze darmowe. A nie chcę zużywać na to... Nie chcę na to zużywać jakiekolwiek kupy, bo mam mało wybuchowych kup, nie oszukujmy się. Ale mógłbym rzucić tutaj jednak jedną, taką. Hyc! A, to kurczę, zaskoczyłem, hopa. Czy to jest fala? Siódma. Ej, zawsze jak patrzę, to jest siódma, nie wiem, co się dzieje. Zawsze to jest siódma. O, nie obrwałem. W ogóle muszę się pochwalić, bo wczoraj jak robiłem sobie live'a, znaczy wczoraj jak to nagrywam, a wy to widzicie, nie wiem kiedy w sumie. Nie mam pojęcia, kiedy to wrzucę w sumie. <clears throat> Ale wczoraj jak to nagrywam, grałem sobie na live'ie, na który zapraszam zresztą, będzie link w opisie. Grałem sobie w Isaaca przez jakieś 2 godziny, próbowałem zrobić Bethany, zwykłą Bethany, bo musiałem w końcu zmaksować. I próbowałem ją ogarnąć, ale nie wiem, nie mogę, no 20 gier. Miałem nawet jedną dobrą i walczyłem z Haszem. A i tak przegrałem. Czy jestem? Nie kupuj tych kluczy! Jestem w stanie tak rzucić, żeby obie otworzyć, kozak. O, świetnie, świetnie. Dobra, przynajmniej nie oberwałem. I to bym chciał jakoś otworzyć, ale nie wydaje mi się, że mam jak. Tu nic nie mamy ciekawego. Sprawdźmy, co mamy tutaj. A tutaj są Nancy Bombsy. Wow, przydatne. Totalnie przydatny przedmiot. Dobra, to myślę, że po prostu to sobie łykniem. To sobie rzucimy tutaj, no bo co innego to też możemy sobie rzucić, to sobie nawet biedne, o. I rzucimy ognistą i dostanę... A, no to przydatne. Straciłem właśnie chwilę swojego życia, niestety. Hyc! Z tego co wiem, no to wystarczy tak naprawdę, nie chciałem tego łykać. Wystarczy tak naprawdę dobrze używać swoich... Ojejciu, to jest okropny przedmiot Nancy Bombsy jednak. Dobrze używać swoich kupi będzie dobrze, dlatego postaramy się to zrobić w najbardziej odpowiedni sposób. A może Nancy Bombsy będą w sumie dobre? W sumie, no, mogą być dobre. Siuśki bym sobie zachował na jakiś późniejszy etap gry. Ciebie bym wybuchł. Świetnie, świetnie, że akurat podskoczył. Mamy czarną kubkę. A tam cały czas mi się, przypominam, tworzy muchy mi się tworzą. Dobra, on gdzieś skoczył. Nie wiem, co oni tu robią. Siuśki już jedne mam, więc możemy się zasikać tutaj nawet. I poszczelać się z panem. Ała, no nie. Czemu ja mam 20 ognistych kup teraz? Co tu się wydarzyło? Oczywiście na tego, na Devil Deala nie chcę iść. Chociaż Devil Deal jest gitem, bo tutaj płacimy jak normalnie za jedno, nie za 10. Dobra, musimy rzucić tak, cyk. Wolę chyba skrzynkę otworzyć, w której mam bombę. Wow. No i nic więcej, no zanim ja wybuchnę te drugie, to rok minie dosłownie. A szkoda.
Kolejne pięterko. Mam jeszcze klucz, bo kupiłem przez przypadek dwa wtedy. Ghost Pepper, kozacki przedmiot, bardzo go lubię. Ball of Bandage jest tragiczny przedmiot, bardzo go nie lubię. Dlatego idziemy tutaj i zobaczymy, co tu mamy. Mamski jest niby okej. Ale w sumie nic ciekawego nie mamy. Mamski jest okej, nie jest dobry. Uj, uj, Black Candle. Wyłącza nam wszystkie klątwy. Wezmę. I w sumie za 7 wziąłbym tego Ball of Bandages, bo to zawsze jest coś, co nas może chronić. A ja bym jednak chciał mieć coś chroniącego mnie. Ej, zróbmy tak. Będzie git. Zróbmy tak i mamy podpalanie. Może to oczywiście wybuchać, wszyscy wiemy, ale trzeba jakoś przetrwać. Oj, czy ty mi polecisz tam moją kupę zniszczyć? Nie, ty po prostu w nią wleciałeś jak debil. Ahaha, jaki lamus. Dobra, Ghost Pepper, giga potężny przedmiot, nie oszukujmy się. Czemu te się respią co chwilę? No nienawidzę, nienawidzę po prostu. Brakuje tylko, żebym teraz strzelał w nich i akurat wybuchnął. Ej, kupę sobie zepsułem. Dobrze, że mam kolejną ognistą. To w sumie bez różnicy. O, nie niszczcie mi tych kup moich. Nie mogę strzelać w prawą stronę, trzeba pamiętać. Bo będzie mi smutno z tego powodu. O, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, panowie. Ja wiem, że wy chcecie do mnie skoczyć, tak jest. O i tak. Nie, kurczę. Dobra, kolejna ognista. Jeszcze mnie stać. <laughs> Jeszcze mam troszeczkę w zanadrzu. No w sumie to już ostatnia była. O, nie mogę śmierdziucha podnieść, bo się wysadzę jak debil. A tego byśmy nie chcieli. Ostatnia fala w sumie, to łatwo, łatwo poszło. Au, dobra, kup nie podnoszę. O, i tak podniosłem. W sumie jak debil. Dobra, ja bym chciał tutaj, bo ja bym chciał wziąć to i dostać eyedropsy, kozacki przedmiot, biorę. Roid Rage też jest w sumie dobry. I w sumie też bym wziął, dobra, to ja bym tak. Ja bym zrobił, że to łyknął, zesikał się jak najdłużej i rzucił się gdzieś tutaj w dół śmierdziucha. Żeby on mi się połączył i byśmy mieli truciznę. A trucizna jest gitem, nie? Wydaje mi się, że chyba działa nawet. Więc jest kozak. Ej, nie ten zginął, co chciałem. Ja myślałem, że ten drugi zginął. O, kupę sobie zepsułem. Pyk. O, i akurat podskoczył. A to śmierdziel. A to śmierdziel. Nie to chciałem. O nie, sam się podpaliłem! No nie, no nie, Ghost Pepper mnie podpaliło. Najgorzej na świecie. Nie mogę oberwać teraz, bo zdechnę. Dobra, nie, to jest tragiczne, co tu się dzieje. Miałem chwilę przerwy. I w sumie zacząłem się zastanawiać, że w sumie lepiej byłoby, gdybym ja... Oj, prawie zginąłem. Gdybym ja, co prawda, wchodził na Devil Deale. Bo Devil Deale dałyby nam, dzięki temu, wiecie, więcej Soul Heartów chociażby. Bo tam można dostać, wiecie, po 2-3 Soul Hearty. No na Angel Roomach raczej nie za bardzo. Chociaż może się nie znam. Wziąłbym serduszko, wziąłbym Roid Rage'a, zawsze jedna strzykawka. No i Coffin Pill już nie jest dla mnie jakoś bardzo ciekawy. Dlatego obrzucamy kolegę. Hyc. Hyc. Ała, no nie, dostałem tym ogniskiem. Dobra. Kupy wszyscy wiemy, że są dobre. Nie, ja zdechnę. Ja zdechnę, jestem pewny. Czemu jak w ogóle pierdzenie jest niebezpieczne dla mnie? Zdechłem, nawet nie dotknęło. Pierdzenie powodowało, że ogniskiem wyrzucałem i mogłem się podpalić. Ale głupota. Mamy HP up. No dobra, no może to będzie coś lepszego, nie oszukujmy się. Pójdźmy sobie jeszcze tylko tutaj do góry i zobaczmy, co tu mamy. Nic. Nie wiem, Curse Room. Totalnie nic. Nie, dwa coiny. Ja bym szybko skipnął ten level. I spróbował kolejny. Na minimash. Zmniejszy nas troszeczkę, przyspieszy. Myślę, że mega dobre. Uuu, Mr. Dolly, to bym sobie otworzył.
Totalnie nic ciekawego, ale okej. Mamy pauzę w maszynce. Pauza też w sumie jest słaba. Dobra, lecimy sobie na przeciwników. Obrzucając ich kupami. Patrz, cyk, cyk, cyk. A widzicie, jakich porobiłem, no. Pyk. Śmierdziuchem strzeliłem tam. Ciebie też zaśmierdnę. Hyc. No, tymi kupami trzeba strzelać. One są mega potężne. Nie oszukujmy się. Oj, w śmierdziuchu akurat się zrespili. Bardzo dobrze. W sumie mógłbym ich ubijać tak, że biegać po prostu jak debil i śmierdzieć. Musiałem iść otworzyć drzwi, ale, tak jak mówiłem wcześniej, najlepszym sposobem będzie na nich, jak po prostu będę biegać z tą kupą wszędzie i tyle. W sumie, idealny pomysł, ale tak jakbym ich jeszcze trafiał, no właśnie. A nie wychodzi mi to najlepiej. Dobra, kupę wybuchową sobie weźmiemy. Szybkie siki dookoła. I strzelamy wszędzie jak leci. W końcu się musi udać, ale że nie oberwałem tutaj. No, jestem pełen podziwu. Kolejny wybuchowy, ale te wybuchowe nie robią różnicy w sumie. Fala siódma, szósta, siódma będzie za chwileczkę. I mamy pierwsze pięterko prawie zrobione, no to jest idealne, bym powiedział. W ogóle mam śmierdziucha kolejnego, co ciekawe, znowu. Oj, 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 oj. Nie, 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 nie ubiłem go, no nie. A tamten sobie gdzieś polazł. Zgiń, zginął. Nie, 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 nie. Nie można biegać tylko po jednej stronie. Hyc! Poszło, poszło. Ubiłem, nie, nie ubiłem, żartowałem jednak. O, świętą kupę będę miał za chwilę dosłownie. Bardzo się cieszę, w sumie już mam ją złapaną. No tylko nie mogę jej rzucić jeszcze, no niestety. Ale no mówię, no za sekundkę będę w stanie. Dobra, mamy multum kup. Na razie nie będę nawet zbierał więcej, bo nie widzę sensu. Idziemy sobie tutaj przy okazji poskrzypieć trochę mikrofonem. Idziemy sobie kupić klucz i zobaczmy, co było w treasure roomie, w tym drugim zamkniętym. I mamy epiforę. To nie jest dobry przedmiot, to jest słaby przedmiot, nie oszukujmy się. Dobra, ja bym sobie rzucił i może tą bombą. Świetnie, świetnie, żebym rzucił. Lepiej się nie dało. Dobra, śmierdziuchem, podpalaczem. No i wszystko leży. No i pięknie. Trzeba używać tych kup. Skoro je mam, to trzeba je używać, prawda? Prawda. O nie, serio, czemu wy skaczecie akurat jak ja rzucam? Świetną kupę łykamy. Kupa muchowa. Hyc. No nie, czemu? Czemu on ciągle skacze? Co ty robisz ze swoim życiem, człowieku? Oj, dobra, dobra, dobra. Podpalacza załadowałem, nawet nieźle. O nie, i się wybuchłem <laughs> jeszcze, nie. Nie mogę, no, nie mogę. Dobra, wszyscy leżą. Bardzo dużo muchowych mam. To ja bym chyba pokonał już tego kolejnego bossa, skoro mam dwie kupy muchowe. Chyba że akurat się, tak jak teraz, zrespię akurat na tym. Jaką... Zjedzony został. I w sumie ja bym spróbował pójść na tego, na Devil Deala. No, może coś ciekawego będzie. Na przykład, czemu mam za trójkę? On nie ma tańszych Devil Deali? Ja nie wiedziałem. Ja byłem pewny, że on działa tak samo jak ten, jak zwykły. A tu taka niespodzianka. Dobra, dwa soulhearciki, Tear Zapik, kolejny. Idźmy na kolejne piętro. No jeżeli nie dostanę Angel Roomu, to w sumie smutne. No. Ej, ja byłem pewny, że ma zwykłe ten Devil Deal, jak zwykły Blue Baby. A tu taka niespodzianka. Experimental Pill. Boję się zawsze tej strzykawki, ale zawsze ją biorę. Damage down! Dlaczego? Dlaczego mi damage zmniejszyło? Dobra, random tabletki. Gorzej być nie będzie. Pretty Fly. Uuu. W sumie jak mam Power Pill? W sumie nie głupie. Żeby stracić pół serca tylko. Ale nie stać mnie chyba, nie? Na ten, na klucz. Szkoda, mógłbym... Nie to chciałem użyć. Totalnie nie to chciałem użyć. Nawet jak tu rzucę, to ona i tak mi zniknie. Jak przejdę z pokoju do pokoju. Miałem kliknąć nie Q. Mamy dwa coiny. Jeszcze jednego w sumie coina mi zabrakło, żeby... O, świetnie.
To jest run już do wywalenia, jestem pewny. O, przypadkiem, panowie, przypadkiem was klikłem. Ty strzelasz pociskami, ty wybuchasz. Oj, idealnie. Dobra, obrzucałem was gównem. Ha! Ej, kupą cię rzucę. Oj, obrwałem. Czy ty jesteś... O, ty jesteś zwykły, poważnie? Hyc. Dobra, poszło. Pyk. Nie zginął? O, to ciekawe. Zamknąłem go tam. Siedź tam teraz. Ojej, wpadłem w tą krew zostawioną przez niego. Ja coś czuję, że to będzie najgorsza postać. Damage up, HP up, o, speed down. No to przydatne. Tu mogę mieć w sumie dwa coiny piątki, jakby było ładnie. O, i dosłownie dostałem dwa coiny piątki, więc bierzemy klucz na ślepo. I weźmiemy sobie te stajsta, jest spoko. A tu mamy pepper. Okej. W sumie piper, nie pepper. A bierzemy staj, a pod nim mamy marbles. No marbles nie jest najciekawszym przedmiotem w sumie. Ej, powiem szczerze, że na tyle długo gram w tą grę, że chyba nie potrzebuję za bardzo tych podpowiedzi. Mogę sobie wyłączyć, pod F2 chyba się je wyłącza. W sumie nie są mi aż tak bardzo potrzebne, no nie oszukujmy się, większość przedmiotów znam, jak czegoś nie będę znał, to po prostu sobie je to załączymy, tak? A tabletkę mogę wziąć zawsze do ręki, czy kartę i sprawdzić, co to za karta. A nie głupie. Dobra, mamy wszystko. Teraz tych. W sumie mógłbym sobie siuśnąć tutaj, no. Siuśnięcie może być przydatne. Ile mam damage'a? Mam damage'a 650 plus staj jeszcze, to no sporo, sporo damage'a mam. O, ej, ciekawe, dwie te same fale dostałem. Śmieszne. Jeżeli tam są kleszcze u góry, to normalnie padnę na zawał. Nie ma. Zniszczmy ognisko. Burning Basement się trafił nam. Ciekawie. No nie, no to oszustwo jest, nie ucieknę od was, przecież jestem 3 razy wolniejszy od was. Oj, jak zwykle mnie oszukują. A tego jeszcze trzeba ubić. I mamy wszystko. I w sumie kupa mi jeszcze się trzyma. Ja bym w sumie atakował kolejnego bossa. Dla mnie to bez różnicy, tak prawdę powiedziawszy. Ciekawe, że kupa kamienna nie jest w stanie siuśków nam zmienić. Ciekawe, jakby to wyglądało. Wow, dwa razy monstro? Niemożliwe. Dobra, kolejne siuśki. Dobra, ja się cię nie boję, gościu. Wiem tylko tyle, że nie muszę iść na Devil Deala, o tyle dobrze. Śmierdziuchem. Uj, to wszystko wybuchło. Nie wiem czemu. W sumie nie mam pojęcia czemu, ale się domyślam. Tu nie idę, kup więcej nie potrzebuję i takich nie zużyję. Tylko coiny sobie pozbierajmy jeszcze stąd, bo tam wszystko <laughs> powybuchało u góry. I sprawdźmy, co mamy w sklepie. A w sklepie mam Marbles. I w sumie bym wziął Marbles, bo jest za 7 i wziąłbym szczęście, Swallowed Penny. Swallowed Penny jest dobrym chyba trinketem na ten tryb. Bierzemy sobie Wire Coat Hangera i Marrow, ten, to nie jest, nie, to jest Marrow. Marrow nie jest chyba jakoś bardzo przydatny dla mnie. A w sumie poszedłbym stąd. No, mamy wszystko. No, ja bym skończył. Mógłbym otworzyć obie skrzynie. Dobra, to to sobie łykniemy. Jeżeli wypadnie mi klucz, to spoko. O, wypadł nawet. O, świetnie. Siuśki, wybuch jeden randomowy i dostajemy soulhearcik. No, bardzo dobrze, bardzo się cieszę. Opłacało się to troszeczkę wybuchnąć. Straciłem troszeczkę kupek, ale i tak to do odzyskania jest, prawda? Nie mam klucza. Będę musiał iść do sklepu. Potrzebuję jakiegoś, ten, speed upa. Co za karta? To jest The Empress. Czekałem, aż mi się pojawi napis, ale nie mam napisów włączonych. Tears Up jest spoko. Tylko pytanie, czy ja dostanę jakiś w ogóle. Chyba sprinklera bym sobie wziął. No, ostatnio nam grę porobił. Mam 15 coinów. Weźmy sobie Tears Upik, jak najbardziej. Nie mamy już nic ciekawego. Box nie jest ciekawy. Uj, All Stats Up, w końcu jakiś speed upa jakiegokolwiek dostałem. Co mam za kupę? Muchową, to wyrzuciłem. I lecimy chyba na spokojnie. A, myślę, że na spokojnie tu mogę poubijać ich wszystkich. O, grzyb jeszcze dostał tą śmierdziuchem. <laughs> Jeszcze śmierdziuchem dostał. Ciebie ubijemy tą kupką. Was ubijemy tą kupą. Oczywiście wszystkich naraz, bo czemuż by nie. On wybuchnie. Na szczęście nie przy mojej kupie. Mamy wybuchacza. Zachowam.
Hyc. Poszło. Oj, nie fajnie. Musiałem sobie zrobić szybką przerwę, żeby odetchnąć. Dosłownie, nos mnie męczy. Wiecie, zima i te sprawy. Chociaż nie, ja mam całe życie katar. Ale zima i te sprawy, wiecie, jakie jest. Niestety, ciężkie jest życie ulicznego rapera. Nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, czemu oberwałem w ogóle pociskiem. Ej, dwie muchowe rzucam gdziekolwiek. Najlepiej muchowe rzucać jak najdalej od siebie, żeby jak coś wybuchło, to nie wszystkie naraz. No, to jest dobry plan. Normalnie. Hyc. A ci głowę ubiłem, co? Śmierdzi dupcu. Gdzie on jest? Ojeju, znowu ty. Ała! Masz! Bombiarz! Dwa razy wybuchnie. Ale nie zginął. No, teraz zginął. No, nie trafiłem. Dobra, mamy wszystko. Bijemy kolejnego bossa, kim jest. O, cześć kolego. W sumie łatwy bosik. Nie, oberwij tym. Dobra, mam kolejną muchową, o dziwo. Ej, on mi pieniądze kradł! <gasps> Zapomniałem, <laughs> że on pieniądze kradnie. Latanie, Star of Bethlehem, latanie, latanie z gitem. Mhm. No i dobra, i w sumie mogę sobie go wybuchnąć. Nie głupie. Rzućmy sobie muchową, rzućmy sobie ognistą. Ej, czemu mi muchowa umarła od razu? Więc. Dobra. Czemu moja muchowa zdechła? Halo? On jak mnie dotknie, to zabiera chyba całe serce, to nie chciałbym, żeby mnie dotykał. Ej, smutno mi teraz z tego powodu. Dobra, mamy coina, wszystko, no zabrałem wszystko. Czy coś było w sklepie cennego uwagi? No nie, nic nie było. No, ten sprinkler, w sumie bym wziął sprinkler. Sorry, że sobie poskrzypię, ale zawsze mam wrażenie, że mam źle ustawione. Sprinkler ostatnio grę porobił, ale zaryzykuję i go nie wezmę. Nie można działać ciągle na tych samych przedmiotach, dlatego... Auć, straciłem właśnie pół serca. Dlatego trzeba iść dalej, tak, trzeba iść dalej. Przydałby mi się jakiś speed up. Więc jakbym dostał wooden spoon, bym się bardzo ucieszył. Oczywiście, tylko troszeczkę. Idziemy, otwieramy i sprawdzamy. Słoik much jest spoko, myślę, że jest git. HP up zawsze dodatkowe serduszko. No i tak darmowe przedmioty, to co za różnica. Stapler. Stapler jest zarąbisty. Damage up. To, a bateria nie działa na to, okej. A ja mam The Empress przy sobie, okej, też fajnie. Dwa klucze darmowe. No dobra, no, rzucamy. Świętą kupę sobie zachowam, rzucamy sobie muchowe, ognistą mam jakoś przy sobie. Bombiarza chyba... Nie, no bombiarza normalnie rzucę. W sumie bez różnicy, czy rzucę go, czy nie. Taka racja. Dobra, wszyscy leżą. Oczywiście, że musiałem oberwać, bo to logiczne. Oj, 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 oj. Kamienną dostał i prawie zginął. W sumie zginął. Hyc! Wszyscy dostali, tylko że on się podwoi jeszcze. O, ale jeszcze stał w tym dymie. No i to mi się podoba. Zginął. Ej, bo kupy muszę posprzedać, ja nie mam kup. Ej, kto mi zepsuł moją tą muchową? Ja ją sobie zestrzeliłem? Możliwe, nie, nawet by mnie to nie zdziwiło. Jakbym sobie zestrzelił przypadkiem. Czemu wszystko mi psujecie, wy chamy śmierdzące? O, jeszcze se randomowo pierdnąłem w sumie tym pierdem. No nie, chciałem cię ubić, bo ty skaczesz, a ja nie lubię, jak ty skaczesz. Gorzej, jak będę miał pipa i on będzie miał te swoje oko, bo będzie ciężko mi rozróżnić, które oko mnie bije, a które nie chce mnie skrzywdzić. Które jest tak zwanym moim przyjacielem. Dobra, mamy wszystko, zbieramy coiniki. Mam jedną kupę muchową, to nawet nie będę się jakoś tam za bardzo nad nią patrzał. Weźmy sobie stapler. HP up nie jest przydatny, ale może coś jeszcze dostanę ciekawego, więc szybki skip. GB bag. Nie, nie chcę, nie chcę. Dobra, coś jeszcze ciekawego? Z 5 coinów dostanę Syntol. Nice, lubię. A ja mam muchy, w ogóle zapomniałem o tych muchach. Oj, pierwszy boss w ogóle spłynął dzięki tym muchom. Świętej kupy na razie nie będę rzucał w sumie, nie głupie. Żeby się poradzić bez niej. I dostanę 10 coinów. No i git, podoba mi się. Bierzemy Syntol. I mamy Halo, bardzo też fajny przedmiot, ale już na niego nie uzbieram kasy. Nie ma nawet takiej opcji. Muchy by się przydały, więc sobie postawmy. Siuśnę sobie gdziekolwiek w sumie. Siuśnięcie jest spoko. Dobra, ci leżysz. Bombę sobie już zostawię, to jest tak łatwy bossik, więc sobie zostawię, tak jak mówię, na jakieś coś innego. Ale to much se na spawnie.
Na zniszczenie aniołka sobie zostawię oczywiście. O ile nie dostanę Devil Deala, bo ta gra czasami oszukuje i na 30% trafiam Devil Deala. Ale kiedy potrzebuję, to nie dostanę. Nigdy. O, właśnie o tym mówiłem. No super, super. Dobra, łyknijmy se muchy i idziemy dalej. W sumie nic więcej. A, może? Tam było Halo. Nie, nie uzbieram. 9 coinów. Niestety. Mógłbym poszukać Secret Roomu, ale jest bardzo dużo miejsc, a ja mam dosyć mało, dosyć ograniczoną pulę bomb, nie oszukujmy się, nie? Dlatego idziemy dalej. Mamy Handless Baby. Mamy znowu żarcie. Żarcie jest spoko zawsze. Sprawdźmy, co mamy w sklepie. Mamy Squeezy. Squeezy jest fajnym przedmiotem. Tabletki randomowe, nie znam ich. Range up jest git. Liczyłem na jakiegoś speed upa, ale no niestety. Dobra, użyjmy sobie i lecimy. Od razu rzucam byle gdzie te bombki. No i tak mi to niepotrzebne są kupy. Zdobędę nowe. O nie! Ty chamie! Ja w ogóle muszę pamiętać, że jak oberwę, to ten respię coiny. To jest dobra taktyka, tylko nie chcę obrywać. Nie chcę zdychać za bardzo. O nie, mam tylko dwa serduszka już tylko. Zdychaj! Zdychaj ty! Ile ty masz życia? Jeszcze mnie za jeden uderzył. Kami prostak. O, w ogóle muchowa jedna, druga, trzecia, cztery muchowe kupy. Mamy jeszcze wybuchaczy. No ojeju, i to całą armię wybuchaczy bym powiedział nawet. Oberwałem, oberwałem, boli, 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 boli. Najgorszy przeciwnik świata się zrespił. Zginął, nie wiem, czy wszyscy zginęli. Mam nadzieję, że tak. Dobra. Tutaj wszystkich dokończyły moje kupy, no i zdycham. Dobra, nie, nie zdechłem, kupy ich dokończyły. Muszę się po życie, nie ma opcji, żebym przeżył. Squeezy, tears up i życia. Dwa dodatkowe. Dwa dodatkowe! Będę miał jeszcze kasę, więc w sumie i tak nie mam nic ciekawego już stąd, więc ujujuj. Inner Child nie jest przydatny. Znaczy, okej, no jest zawsze jakimś tam HP upem, ale... A mamy tutaj eye dropsy, no to jest git przedmiot. Ja lubię eye dropsiki, takie przyjemne, fajne, lubię, lubię bardzo. W sumie jakbym jeszcze jednego coina ogarnął, musiałbym stracić pół serca, żeby dostać w sumie całe serce, nie oszukujmy się. Au, no ja właśnie dostałem. No nie. Najgorszy, najgorszy efekt, no ze wszystkich kup to jest najgorsze. Dobra, nie jest najgorzej, zaśmiordłem go, więc się poobrywa chwileczkę. No i zdycha, no, proste. Proste, że tak. Wszystkie kupy pozgarniałem niepotrzebnie. Ostatnim bossem będzie, o Jezu, Cage razy 3. Niefajny bossik w sumie. Muchy. Muchy są gitem. Tam coś ciągle obrywa. Oj, nie chciałem tak tego zrobić. Bardzo nie chciałem tak tego zrobić. Bardzo nie lubię tego bosika. To w majtki sika. <laughs> Nie, nie oberwę. Nie, nie oberwę. Oberwałem jednak, oberwałem bardzo mocno. Piątka mi wypadła ze mnie. Kozak. Szkoda, że wy cały czas coś respicie. Czterech cage'ów w ogóle to jest jakieś... Ja nie wiem, co tu się dzieje. Ja nie byłem gotowy na czterech cage'ów. Dobra, ubiłem wszystko. Angel Roomy dostałem. Bardzo się cieszę. O, mogłem ten. Co to za przedmiot? Full mapping. A, miałem nadzieję na coś innego w sumie. Dobra, jak rzucę dobrze, to wybuchniesz. Nice. Jest nie najgorzej. Nie chciałbym stracić. Nie wiem, przy którym uderzeniu stracę mojego Eternal Hearta, ale nie chciałbym. Bo jednak Eternal Heart jest przydatny. I muszę też nie wybuchnąć siebie pierdem przypadkowym. Dobra, wybuchaj. Oj, poszło. Mamy drugi odłamek klucza. Pozbieram sobie stąd wszystko, co mogę. I spadamy stąd, bo zawsze HP up to jest, nie? A HP upy nam się przydadzą. Dlatego idziemy tutaj. Eye dropsy jak najbardziej. Inner Child, HP up i Tearsy. Ja mam chyba już w ogóle maksymalne Tearsy. A Inner Child spowoduje, że wskrzeszę się, jak zdechnę. Myślę, że Inner Child w ślepo bym wziął.
Ojejciu, niebezpiecznie, powiem szczerze, niebezpiecznie się zrobiło przez chwileczkę, ale daliśmy radę, więc nie jest najgorzej. Mamy pieniądze i kupy. Nie, nie, w sumie to mogę też wyrzucić tą całyknę, nie. Będę miał. Siuśniemy se. Kolejnego pierda wyrzucimy. Wybuchaj, no jest git. Full mapping akurat tutaj jest mało przydatny i tak nic nie miałem ciekawszego. Dwa soul hearty zawsze z tego wyciągnęliśmy, więc nie jest najgorzej. Kartę myślę, że sobie zostawię na samego tego grida. Na szczęście mam jeszcze jeden klucz. Tooth and Nail jest nawet okej. O, wooden spoon, bardzo się cieszę. Bardzo o to chciałem. To chciałem, bardzo prosiłem nawet o to. I mamy blanket, też jest bardzo przydatnym przedmiotem. Mamy też kartę randomową, wezmę w ślepo, Ace of Clubs. W sumie, no nie ma różnicy, mogę użyć randomowo na kimkolwiek i tyle. Bo Ace of Clubs i tak bomb nie mam, więc co za różnica. Co za różnica, co za różnica. Muchy. Bomby randomowe. Zwykła kubka. Znowu wybuchacze. Oj, przez przypadek to wyłączyłem. To już w ogóle jest porażka. No mamy rzuconą kupę muchową, więc nawet nie będę się zastanawiać, lecę dalej. Przypadkiem w to wleciałem, nie oszukujmy się. Jeju, jeju, panowie, się uspokójcie tam. No co? Znowu jakiś run z samymi wybuchaczami mam, no ja nie wiem. No już ostatnim był run z samymi wybuchaczami. Ja nie wiem, co tu się dzieje w ogóle. Ale nie jest najgorzej, powiem szczerze. Nawet jest do ugrania. Tu jeszcze jest jakiś pan, którego nie widziałem wcześniej. O, was też lubię. Wy jesteście fajnymi przeciwnikami. Póki nie zginiecie, nie będziecie tym gorszą wersją. Myślę, że na ślepo mogę bić bossy. Oj, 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 panie, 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 panie. Gdzie pan jest? No jakbym tak się pierdnął wszędzie gdzieś. O, i zginął nawet tym pierdem, kozak. Dobra, rzuciłem muchową. To trochę sprzeczne z tym, co mówiłem wcześniej, żeby muchowych nie rzucać obok siebie, no ale i tak. No, nie miałem gdzie ich rzucić, nie oszukujmy się. Moje pieniądze leżą wszędzie, dosłownie na całej mapie. Bossa będziemy pić za chwilę. I będziemy mieli jeszcze jedno piętro, więc w sumie mogę muchy użyć nawet na siebie. Blanket wezmę. Mam 4 coiny, by mi brakowało. Tą karta jest moja. Pytanie, czy on za 11 coinów jest mi w stanie coś dać? Sprawdźmy to. Czy jest na tyle miły, żeby dać mi za 11 coinów jakiś przedmiot, bo bardziej o przedmiot mi chodzi. Dostałem kartę, to jest... Chariot nie jest ciekawy. Dostałem kupy, też nie jest zbyt ciekawie. I dostałem Lil Chesta. Okej, okej, nie najgorzej. To Lil Chest zawsze. Może jakieś fajne rzeczy mi powyrzuca. Taki sobie przedmiot. W ogóle zabawne jest to, że jak widzę przedmiot, to w większości przypadków raczej będę znał jego nazwę. I pewnie większość z was, jeżeli gracie... O, nie chcę się powiększać. Jeżeli gracie w Isaaca, to pewnie macie podobnie, że w sumie to znacie większość przedmiotów, więc dla was to nie ma różnicy wielkiej. Będę miał jeszcze jeden Angel Room, a przynajmniej mogę dostać. O, wolałbym sobie pójść. Ale jak ktoś mi mówi nazwę, to zupełnie nie kojarzę przedmiotu. Nie wiem, ostatnio z moim znajomym rozmawiam i on zaczął mi mówić jakąś nazwę przedmiotu i tak myślę, kurczę, nie mam pojęcia, co to jest. I wtedy to on mówił Redemption. I totalnie nie wiedziałem, co to jest, ale jak zobaczyłem przedmiot, to od razu, a, Redemption. <laughs> O, Redemption, no tak. Bardzo niefajne, bo ten przeciwnicy się zrespili. Bardzo niefajne w ogóle pokój, piętro. Aż bym chętnie wyłączył je, bo mamy bardzo dużo przeciwników, którzy się teleportują. I jeszcze dostałem ziomka, który kradnie mi pieniądze. O, jeszcze matka. Nie no, kozak. Karta def. Karta def. Kozak, muchy. Muszki i owocówki. Czy matka zginęła, jak użyłem karty def? Chyba tak, bo nie spadła ani razu. O, cześć panowie. Envy kolejny. Ja cię kręcę. Te piętro jest jednym z najgorszych pięter. Envy go nawet bym sobie zostawił i nie rozwalał, bo jak sobie go rozwalę i sobie utrudnię grę, to będzie mi smutno.
Mam 3 życia tylko. I no nie jest za ciekawie. A, jeszcze będę miał jedną w ogóle pięterko. Znaczy jedną falę. Ojej, a czemu ty wszystkich ubijesz dookoła, ty mi powiedz? Czemu ty wszystkich bijesz? Co za w ogóle chłop? Wszystkich swoich poubijał. A co tam? Lilczes mi dał pełno trinketów leżących na ziemi. A ja się zacząłem zastanawiać, skąd te trinkety? Dlaczego one mi wypadły? A to Lilczes. A ja nie mam trinketu żadnego. No tak. A nie miałem? No może w poprzednim ranie, jak się wywaliłem. To w sumie można by było wziąć jakiś stąd trinket. Tylko że no to nie są jakieś najciekawsze trinkety. No ale Missing Page, okej. Faded Polaroid nie jest ciekawe, ale Missing Page mamy za 7, biorę Speed Upa, HP Up kozak zawsze, za 7 zawsze jak najbardziej wszystko biorę. Tu bym się wyrzucił. Dostał Golden Penny. Nie, oj tak. O, Tears Up kolejny. Ale ja mam chyba w ogóle już maksymalne Tears, mam 5,30, no raczej wątpię, że dostanę kolejne. Chociaż no nieuniknione, że mogę dostać. Mogę, 0,70 że dostałem. To mi da Speed Down, ale da mi 2 HP up chyba. Jednego to mi dało? Poważnie, ale gówno. Ale to jest Speedball. I Speedball jest spoko, z strzykawką. Speed Upa dostanę, którego przed chwilą straciłem. Dobra, bijemy bossa. Ja bym sobie w sumie już zachował, ale Liczes w ogóle mi daje tabletki. Ja bym sobie w sumie już zachował mojego tutaj, ten, jak to się nazywa? Moje muchy na samego grida. I kolejny boss się zrespił, świetnie, lubię. Ojej, i to jest jeszcze jaki boss mi się zrespił, nie no, świetny jesteś. Przynajmniej zginął dosyć szybko. A ja za dużo nie oberwałem przez Doof Name. Dobra, nie jest najgorzej. Co to za tabletka? Random. Verb, a to jest tabletka <laughs> One Makes Large. Super tabletki. Czy ja ognistą kupą mogę was ubić? Mogę! Ale kozak. Nie wiedziałem o tym. Dobra, za 7 bierzemy wszystko. Divorces Papers jest syfem. I za 7. Nie stać mnie! Nie, najgorzej. Mam jeszcze jednego bossa i będę miał... W sumie będę miał jeszcze jednego bossa i będę miał Angel Room Devil Deala. Zależy. A, świetnie, dostałem na starcie. Więc może coś ciekawego jeszcze się wydropi, mam przynajmniej taką nadzieję. Czemu ja w ogóle speeda jeden? Czemu nagle mnie przyspieszyło, jak oberwałem? Czemu w ogóle oberwałem? Co mnie wybuchło tam wtedy? Nie mam pojęcia. Dobra. Ty zdychasz. Jednego coina mi zabrakło. Sprawdźmy przynajmniej, co będzie. Brimstone by wziął na oślep. Co za tabletki? Verb? Ej, ale teraz to bym Verpa wyrzucił, nie? Jak łyknę Verpa. Verb? What is this? Range down. Ej, w sumie to... Wezmę tego Brimstone'a i tak mam HP upa jeszcze jednego. Kurcie. Kurcie. Boli troszeczkę, że wziąłem, ale jednak, no kurczę. Nie stać mnie na nic. Abym potrzebował życia. Więc w sumie jakbym was... Dobra, powyrzucajmy kupy. Dobra, was zepsuję. Dostaję piątkę, dostaję dwie piątki nawet z jednego chłopa. Biorę damage upa jeszcze jednego. I mam przemianę w Spoona. Spoon. Czy bym dostał Soul Hearta, jakbym skipnął? Sklepik? Dostałbym, ale mnie nie stać. Świetne. Dobra, rzućmy tak, rzućmy tak i rzućmy tak, bo tam są powybuchacza. Co to za tabletka? Range up. To nie jest najciekawsza tabletka w sumie. W sumie jestem w dupie. Mam pół serca. A czemu ja niszczę skały? A, wiem, czemu niszczę. O, Fate up! Fate, nie, nie Fate up. Ale Fate jest kozak.
No i w sumie jestem na etapie, w którym muszę pokonać Mega Szatana z w sumie tym, nie? Pół sercem. A nie, mogę jeszcze Soul Hearta sobie kupić. W sumie z trzema sercami. No i mamy jeszcze tego. Dobra. Mamy jeszcze w sumie HP upa, więc będzie 2,5 serca. 2,5 serca musi starczyć. No mamy jeszcze kartę. Nawet dobrą kartę bym powiedział. Nie, no nie mam najgorszych itemów. Mam, no ile mam? 10 damage'a, to jest dobry damage. Damage nie jest przydatny. Zróbmy może tak, o. Nic ciekawego. Dobra, idę. Użyjmy karty od razu. Nawet nie będę się zastanawiać. Użyję se kupy. Ja ją chyba sobie już od razu zepsułem. Świetny jestem. Dobra, leży. Użyjmy spacji. Piątka wypadła jakaś, ciekawsza. Dobra. Im mniej kluczy sobie powłączam, tym lepiej nawet bym powiedział. Nie wiem, gdzie on tam się zrespił. Ale porespił mi tutaj przeciwników, co nie jest niefajne. W sumie rzucałbym w niego tymi kupami. Ale boję się, że dostanę strzała. Mam jeszcze Holy Mantle, zapomniałem o tym w ogóle, że Holy Mantle sobie załączyłem. Przez Blanket. Blanket, giga przedmiot. No tylko trafiać teraz. No ja mam kozacki damage, jeżeli chodzi o tego Brimstone'a, ale nie wiem. Po prostu upośledzenie chyba bardziej tutaj w tym przypadku. Zniszczmy mu jak najwięcej tych żyć, żeby się nie leczył nam śmierdziel jeden. I tak jak mówiłem, no najbardziej niebezpieczny jest jego kręciołek śmierci. Trzeba jak najwięcej go bić, żeby obrywał jak najwięcej. Ojejciu, nie fajnie, wbiegł we mnie, nie spodziewałem się tego. Szczególnie, że mi powybuchało wszystko obok mnie. Dobra. Ile kup w ogóle się porespiło? Czemu te kupy się porespiły? <gasps> Resp mi więcej przeciwników, ja se muchy respię przecież z tego. Ale kozackie to jest. Dobra. Ej, w sumie jakbym zrobił poniekąd pole minowe i powrzucał byle gdzie te kupy, to on mega dużo by oberwał z tego. Nie oszukujmy się. O, na przykład bombkę dostanie, nie? I se wybuchnie, hop. Śmierdziucha mu rzucę i też se wybuchnie. Dobra, to se zniszczmy, żebym się mógł cofnąć lekko. Nigdy nie ufam wybuchaczom. Wybuchaczom się w ogóle nie ufa. Mamy kupę muchową. Rzućmy ją gdziekolwiek. Ale tu nasrane jest wszędzie. Co tu się dzieje? Kto posprząta? Kto posprząta, się pytam. Dobra, rzucamy muchy. On chyba... Nie, on nie zdąży zginąć jeszcze niestety. A on mi na respi muchy. Muchy są fajne. Dobra, nie jest najgorzej. Nie oberwałem ani razu. Muchy. Tylko niech na nich nie używam tych much. Zginął. O kurczę. I w sumie nie oberwałem jakoś bardzo dużo. A on oberwał dosyć mocno. Bo mamy drugą fazę. Au, zapomniałem, że wybuchasz. Zapomniałem, że masz pociski wybuchacza. Dobra, leci w moją stronę. No nie rób mi tak! Bo zginę randomowo. Nie lubię ginąć randomowo. Nie jest najgorzej. Co tu się odwala? Jestem najbardziej zestresowanym teraz człowiekiem na świecie. Gdziekolwiek nie postawię tej kupy muchowej, w sumie on i tak mi zginie. To takie nawet nieciekawe. Ojej, nie, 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 nie. Nie jest dobrze, nie jest dobrze, nie jest dobrze, nie jest dobrze. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Dobrze, bobrze, jak to się mówi, prawda? Tak. Cały czas mi się ten Sebastian Machalski wyświetla na TikToku z tą piosenką z tym o bobrach. Jeżeli ktoś wie, to... No jeżeli ktoś ogląda TikToka i akurat ogląda Sebastiana Machalskiego, to pewnie wie, o co chodzi. Ale cały czas mam tę piosenkę w głowie. I to jest ten, przeróbka tej piosenki... Mezo? Tak, dobrze kojarzę, chyba Mezo. Ważne, tak to się nazywa. Odwrócony The Emperor dostałem, kozak. I w sumie przyszłem na totalnym low, ryzykując, bo wziąłem Brimstone'a ryzykując bardzo mocno, ale cóż, udało nam się. No i cóż, było miło, ale się skończyło, widzimy się w następnym odcinku. No i trzym się!